Oto ostatni moment Sushanta Singha Rajputa, chwila, w której światło jednego z najbardziej obiecujących aktorów Bollywood zgasło na zawsze. Nikt nie spodziewał się, że człowiek, którego uśmiech potrafił rozświetlić ekran, a którego taniec i gra aktorska zachwycały miliony, wybierze tak dramatyczny finał. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku wiadomość o jego śmierci rozeszła się po Indiach jak burza, wstrząsając nie tylko fanami, ale i całym przemysłem filmowym. Oficjalnie mówiono o samobójstwie, lecz za kulisami zaczęły krążyć pytania, plotki i teorie, które rozgrzały opinię publiczną do czerwoności. Sushant nie był zwykłym aktorem. Był symbolem pokolenia, które wierzyło, że marzenia można spełniać własną siłą i determinacją. Urodzony daleko od bombajskich elit filmowych, wspiął się na sam szczyt dzięki talentowi, uporowi. Jego historia miała inspirować, a jednak zakończyła się dramatem, który ukazał mroczną stronę Bollywood, konkurencję, intrygi, wykluczenie i presję, z jaką nie każdy potrafił sobie poradzić. Jeszcze przed śmiercią aktor miał podobno dzielić się z bliskimi lękiem, że jest izolowany przez wpływowe kręgi filmowe. Czuł, że jego kariera jest sabotowana, że filmy mu odbierano, a jego nazwisko zaczęło znikać z największych produkcji. Być może to właśnie to poczucie niesprawiedliwości, połączone z narastającą samotnością, popchnęło go w otchłań. A jednak w oczach fanów pozostał wiecznym bohaterem, człowiekiem, który potrafił zagrać zarówno genialnego studenta w Chhichhore, jak i legendę krykieta w M S Dhoni, The Untold Story. Tragiczne odejście Rajputa nie było tylko prywatnym dramatem. Stało się punktem zapalnym ogólnokrajowej debaty o zdrowiu psychicznym, nepotyzmie w Bollywood i nierównej walce outsiderów z elitą przemysłu filmowego. Media rozpisywały się o kulisach jego ostatnich miesięcy, a fani wylewali swój gniew i żal w sieci, domagając się sprawiedliwości. Niektórzy zaczęli nawet traktować jego śmierć nie jako samobójstwo, ale jako zbrodnię systemu, który miażdżył talenty spoza filmowych dynastii. To właśnie ten kontrast między marzeniami a rzeczywistością, między blaskiem a cieniem uczynił historię Sushanta Singha Rajputa jedną z najbardziej poruszających w historii indyjskiego kina. Jego odejście było niczym wystrzał ostrzegawczy, pokazaniem, że za bajką o Bollywood kryją się dramaty, których nikt nie chciał widzieć. Kim był naprawdę Sushant Singh Rajput? Dla jednych outsider, który wspiął się na szczyt bez wsparcia wielkich nazwisk. Dla innych genialny marzyciel, którego życie przerwało się zbyt wcześnie. Jego droga była niezwykła i pełna kontrastów. Urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Patnie, w stanie Bihar, daleko od błysków reflektorów i bogactwa filmowych rodzin. Wyróżniał się nie tylko inteligencją, studiował inżynierię w prestiżowym Delhi Technological University, ale też pasją do sztuki i tańca. To właśnie ta pasja popchnęła go ku aktorstwu, gdy porzucił pewną przyszłość w świecie nauki, by podążać za snem, który dla wielu wydawał się niemożliwy. Jego pierwsze kroki prowadziły przez teatr i telewizję. Serial Pavitra Rishta uczynił go gwiazdą małego ekranu, a widzowie pokochali jego szczerość i naturalność. Ale Rajput nie zatrzymał się tam, gdzie inni byliby zadowoleni, marzył o kinie. O dużych rolach, o prawdziwym wyzwaniu. Debiutował w filmie Kai Po Che. dwa tysiące trzynasty rok, gdzie od razu pokazał, że jest aktorem z ogromnym potencjałem. Potem przyszły kolejne sukcesy, Shuddh Desi Romance, Detektyw Byomkesh Bakshi, a przede wszystkim monumentalna rola w M S Dhoni, The Untold Story, która uczyniła go jednym z najbardziej rozpoznawalnych aktorów w Indiach. Epoka, w której działał, była szczególna. Bollywood po dwa tysiące dziesiątym roku przechodziło transformację, pojawiały się nowe historie, odważne eksperymenty, ale jednocześnie coraz wyraźniej rysował się podział między insiderami, dziećmi filmowych dynastii, a outsiderami, którzy musieli walczyć o każdą szansę. Sushant był symbolem tego drugiego obozu. Jego kariera była dowodem, że talent i determinacja mogą otworzyć drzwi, ale też, że te drzwi mogą się gwałtownie zatrzasnąć, jeśli ktoś zagra nie po myśli wielkich producentów. Nie wprost, ale właśnie w tej epoce rodzi się główny temat całej historii, dramat outsiderów w świecie pełnym intryg. Rajput miał wszystko: talent, urodę, inteligencję i publiczność, która go kochała. A jednak za kulisami pojawiały się plotki o sabotowaniu jego kariery. Mówiło się, że wielkie studia filmowe zaczęły go omijać, że z nieznanych przyczyn tracono wiarę w jego nazwisko. Były projekty, które miał realizować, a które nagle mu odebrano. Były kontrakty, które miały być jego trampoliną, a zostały przyznane komuś innemu, zazwyczaj dziecku filmowego magnata. To właśnie wtedy zaczęto szeptać o nepotyzmie w Bollywood, o ukrytej sieci wpływów, która trzyma outsiderów w ryzach. Rajput, zamiast stać się ikoną przemysłu, stał się symbolem jego brutalnych reguł. W wywiadach dawał do zrozumienia, że czuje się zmęczony i niezrozumiany. Że nie zawsze jest miejsce na artystyczną niezależność. Za jego uśmiechem na premierach i galach krył się ciężar presji, której nie potrafił już zrzucić. A potem nadszedł rok dwa tysiące dwudziesty. Pandemia, izolacja, zerwane więzi towarzyskie, wszystko to spotęgowało poczucie osamotnienia. Dla aktora, który i tak już walczył z demonami, lockdown stał się pułapką bez wyjścia. Gdy świat kina zamarł, jego własne lęki zaczęły mówić głośniej niż kiedykolwiek wcześniej. Wtedy nikt jeszcze nie wiedział, że za kilka miesięcy Indie obudzą się wstrząśnięte wiadomością, która stanie się początkiem największej debaty w historii Bollywood. Czy ten świat naprawdę zabija marzycieli? Rajput nie doczekał odpowiedzi, ale jego historia uczyniła pytanie nieśmiertelnym. Jego życie i kariera stały się lustrem, w którym odbiły się wszystkie wady i sekrety filmowego imperium. To nie była już tylko opowieść o utalentowanym aktorze. To była opowieść o systemie, który doprowadził go na skraj. Oto historia, która zaczyna się jak bajka, a kończy jak koszmar. Sushant Singh Rajput wchodził do Bollywood z oczami pełnymi marzeń i z sercem gotowym na walkę. Jeszcze kilka lat przed swoją śmiercią wydawał się nie do zatrzymania, filmy z jego udziałem gromadziły pełne sale kinowe, a jego nazwisko stawało się synonimem świeżości i autentyczności. Ale każdy, kto zna kulisy indyjskiego przemysłu filmowego, wie, że pod warstwą blasku kryje się świat ostrych noży, zakulisowych intryg i bezlitosnej rywalizacji. Początkowym wydarzeniem, które zapowiadało dramat, było stopniowe wycofywanie się producentów z projektów z udziałem Rajputa. W prasie branżowej zaczęły się pojawiać szeptane komentarze, stracił swój urok. Nie pasuje już do głównego nurtu.
Nagle filmy, które miały być pewnikami, lądowały w rękach młodych spadkobierców filmowych dynastii. Aktor, który jeszcze niedawno uważany był za twarz nowej generacji, stawał się outsiderem we własnym królestwie. Rozwój wydarzeń był niepokojący. W dwa tysiące dziewiętnastym roku mówiło się o jego trudnych relacjach zawodowych, o tym, że był perfekcjonistą, że miał swoje zdanie i że niełatwo było go kontrolować. W świecie, w którym często decydują koneksje, a nie talent, taka niezależność stawała się problemem. Plotki głosiły, że wielkie studia filmowe zaczęły wpisywać jego nazwisko na nieoficjalne, czarne listy. Sam aktor miał czuć, że jego kariera jest sabotowana. Nie zabrakło też skandali. Media obszernie relacjonowały jego życie prywatne. A każdy związek, każda kłótnia czy zerwanie stawało się pożywką dla tabloidów. Jego relacja z Rhea Chakraborty, aktorką i partnerką, stała się tematem narodowej obsesji. Zamiast wsparcia, otrzymywał lawinę spekulacji i medialnych procesów. Zamiast zrozumienia, brutalną ocenę. Konflikt wewnętrzny narastał. Rajput był człowiekiem głęboko wrażliwym, pasjonatem nauki i kosmosu, kimś, kto marzył o lotach na Marsa i pisał listy do samego siebie, by motywować się do działania. Ale ta sama wrażliwość, która czyniła go tak autentycznym na ekranie, stawała się jego przekleństwem poza nim. Oczekiwania branży, krytyka, plotki, wszystko to wciskało się w jego myśli i raniło głębiej niż ktokolwiek przypuszczał. Niespodziewanym wydarzeniem, które wstrząsnęło opinią publiczną, była jego śmierć czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w apartamencie w Mumbaju. Wieść rozeszła się w kilka minut, Twitter, Facebook, Instagram eksplodowały od postów fanów. Zdjęcia, filmy, wspomnienia, cała młodzież Indii pogrążyła się w szoku. Ale obok żalu pojawił się gniew. Wszyscy pytali, jak to możliwe, że tak utalentowany aktor, mający przed sobą całe życie, zakończył je w taki sposób? Kulminacja przyszła szybko, śmierć Rajputa nie była jedynie tragedią osobistą, lecz katalizatorem ogólnonarodowej debaty. Media zaczęły drążyć temat nepotyzmu.
Wymieniano nazwiska wielkich reżyserów i producentów, którzy rzekomo odwrócili się od niego. Pojawiły się listy filmów, które miał stracić. W sieci krążyły nagrania, w których znani aktorzy i celebryci mówili o nim w sposób protekcjonalny, a nawet lekceważący. Wtedy narodził się ruch społeczny, internauci zaczęli bojkotować filmy wielkich dynastii, domagając się sprawiedliwości dla Sushanta. Konsekwencje były ogromne. Śmierć Rajputa otworzyła puszkę Pandory. Rozpoczęły się śledztwa, najpierw policyjne, potem prowadzone przez Centralne Biuro Śledcze, C B I. Do gry wkroczyły również organy antynarkotykowe, a media relacjonowały każdy szczegół z życia Rhei Chakraborty, zamieniając jej proces w spektakl narodowy. Z tragedii powstała medialna burza, która trwała miesiącami, przyciągając uwagę całego kraju. Ale najważniejsze konsekwencje dotyczyły świadomości społecznej. Po raz pierwszy tak głośno i otwarcie zaczęto mówić o zdrowiu psychicznym w Indiach, gdzie temat depresji czy lęków często był zamiatany pod dywan. Rajput stał się symbolem walki nie tylko z nepotyzmem, ale i z tabu, które zabijało w ciszy miliony ludzi. Historia jego życia i śmierci była niczym dramat w sześciu aktach. Wzlot, nadzieja, sabotaż, izolacja, tragedia i rewolucja. Być może nigdy nie poznamy wszystkich odpowiedzi, czy jego śmierć była wyłącznie wynikiem osobistych demonów, czy też owocem systemowej opresji. Ale jedno jest pewne, od tamtego dnia Bollywood już nigdy nie było takie samo. Śmierć Sushanta Singha Rajputa była niczym iskra wrzucona do beczki prochu. Wydarzenie to nie tylko złamało serca milionów, ale też otworzyło wrota do najciemniejszych korytarzy Bollywood. Za oficjalnym raportem o samobójstwie kryły się pytania, których nikt nie chciał zadać głośno. Kto naprawdę zawiódł tego młodego aktora? I jakie mechanizmy systemu doprowadziły go do ostatecznej decyzji? Już kilka dni po tragedii pojawiły się skandale i plotki. Media społecznościowe eksplodowały hasłami o nepotyzmie, o filmowej mafii, która rzekomo zamknęła przed nim drzwi do największych produkcji. Pamiętne nagrania z talk show, gdzie wielkie nazwiska Bollywood śmiały się z outsiderów, powróciły niczym złowieszcze proroctwa. Widzowie przypomnieli sobie chwilę, gdy Rajput był ignorowany na rozdaniach nagród, kiedy to jego talent pomijano na rzecz celebrytów z wpływowych rodzin. To właśnie wtedy narodziło się hasło Justice for Sushant. W tle trwała też walka o prawdę. Policja w Mumbaju ogłosiła, że była to śmierć samobójcza. Ale tysiące ludzi nie chciały w to uwierzyć. Plotki o presji zawodowej, o mobbingu w branży filmowej, o depresji i lekach psychotropowych mieszały się z teoriami spiskowymi, które podsycały niepewność. Kiedy do śledztwa włączyło się Centralne Biuro Śledcze, C B I, a następnie Indyjska Agencja do Spraw Narkotyków, N C B, cała tragedia zamieniła się w spektakl medialny. Konflikt wewnętrzny rodziny i partnerki aktora stał się tematem publicznej debaty. Ojciec Rajputa oskarżył Rhea Chakraborty o manipulację i wywieranie presji. Sama Rhea stała się celem narodowej nagonki, śledzono jej każdy krok, nagłówki gazet pełne były sugestii, że to ona pchnęła go ku przepaści. Została nawet aresztowana w związku z rzekomymi dostawami narkotyków, choć wielu ekspertów podkreślało, że proces zamienił się w polowanie na czarownicę. A jednak za tymi sensacjami kryła się prawdziwa emocjonalna kulminacja, obraz człowieka samotnego w świecie pełnym ludzi. Rajput pisał w notatkach o swoich marzeniach, o planach badawczych, o fascynacji kosmosem. Chcę odwiedzić Księżyc. Chcę studiować astrofizykę, takie wpisy odnajdowano po jego śmierci. Pamiętaj, co przeżyłeś, mówiły jego listy do samego siebie, jakby chciał przekonać się, że warto iść dalej. Ale rzeczywistość była inna, brutalna, głośna, bezwzględna. Reakcje mediów były skrajne. Z jednej strony opłakiwano stratę aktora, pokazując jego najlepsze sceny filmowe, wspominając go jako chłopaka z sąsiedztwa, który zdobył Bollywood. Z drugiej strony te same media rozdzierały jego życie prywatne, wyciągały każdą plotkę, każdy detal, zamieniając żałobę w sensację. Kanały informacyjne transmitowały na żywo przesłuchania Rhei, komentowały jej wyraz twarzy, analizowały jej S M S Y. Publiczność była rozdarta. Jedni żądali sprawiedliwości, inni zaczęli dostrzegać, że cała tragedia staje się medialnym widowiskiem, które oddala od prawdy. W Indiach pojawiły się tysiące artykułów, filmów dokumentalnych i dyskusji telewizyjnych. A jednak pytanie najważniejsze pozostawało bez odpowiedzi: dlaczego system zawiódł? Konsekwencje emocjonalne były nieodwracalne. Miliony młodych ludzi zaczęły mówić o własnych zmaganiach z depresją i lękiem. Psychologowie zauważyli, że śmierć Rajputa wywołała efekt domina. Po raz pierwszy tak szeroko zaczęto mówić o zdrowiu psychicznym w kraju, gdzie temat ten wciąż był tematem tabu. Czarna prawda brzmiała więc jasno: Bollywood, które kreuje marzenia, potrafi też je zabijać. Za kulisami czerwonych dywanów kryją się nie tylko skandale, ale też ludzkie dramaty, o których nie mówi się głośno. Rajput stał się symbolem outsidera, który nie przegrał talentem, ale systemem. Jego odejście było jak krzyk, którego nie dało się już zignorować. Fanów nie uspokoiły ani raporty, ani medialne procesy. Wciąż czuli, że historia nie została opowiedziana do końca. Dla nich Sushant nie popełnił tylko samobójstwa, został ofiarą świata, w którym nie ma miejsca na słabość. Pamiętaj, co przeżyłeś, to zdanie mogłoby być epitafium Rajputa. Bo choć jego życie skończyło się tragicznie, to wywołało lawinę zmian, która wstrząsnęła Bollywood i całymi Indiami. Śmierć, która miała zakończyć historię, stała się początkiem nowej ery świadomości. Sushant Singh Rajput pozostaje jednym z najbardziej kontrowersyjnych i zarazem fascynujących bohaterów współczesnego Bollywood. Patrząc na jego historię w stylu mity i sekrety, widzimy opowieść o człowieku, który chciał przedefiniować reguły gry, lecz sam stał się ofiarą systemu. Jego kariera to dowód na to, że talent potrafi otworzyć drzwi, ale również na to, że w świecie pełnym polityki układów talent może być niewystarczający. Nasza opinia musi pozostać obiektywna, choć niełatwo o chłodny ton wobec tak silnie emocjonalnej sprawy. Rajput był symbolem outsidera, który osiągnął sukces bez wsparcia rodzinnych koneksji. Z jednej strony stanowił inspirację dla tysięcy młodych ludzi z mniejszych miast Indii, pokazywał, że marzenia są w zasięgu ręki. Z drugiej jednak jego historia odsłoniła mroczne kulisy, w których elity filmowe mają władzę.
decydowania, kto będzie gwiazdą, a kto zostanie odsunięty w cień. Ważne jest również to, jak śmierć Rajputa wpłynęła na publiczność. Po raz pierwszy w historii indyjskiego kina widzowie tak otwarcie i masowo podjęli temat nepotyzmu, depresji i presji psychicznej. Jego odejście było czymś więcej niż osobistą tragedią, stało się punktem zwrotnym w świadomości społecznej. Można powiedzieć, że Rajput nawet po śmierci zmusił Bollywood do spojrzenia w lustro i zadania pytań, które wcześniej były zamiatane pod dywan. Nie można jednak zapominać o cieniu sensacji, który spowił całą sprawę. Media, zamiast ograniczyć się do godnego wspomnienia aktora, wciągnęły go w wir plotek, teorii spiskowych i medialnych procesów. To sprawiło, że tragedia prywatna zamieniła się w widowisko narodowe, w którym cierpienie zostało wystawione na sprzedaż. Naszym zdaniem jest to przestroga, pokazanie, jak łatwo można zatracić granicę między prawdą a sensacją. Czy Rajput był ofiarą własnych demonów? Czy ofiarą systemu? To pytanie do dziś dzieli zarówno ekspertów, jak i publiczność. Jedni podkreślają jego zmagania z depresją i samotnością, inni zakulisowe naciski i odrzucenie przez filmowe elity. Prawdopodobnie prawda leży gdzieś pośrodku, a jego historia pokazuje, że nie można redukować człowieka do jednego wymiaru. Nasza opinia jest jasna. Sushant Singh Rajput zasługuje na pamięć nie jako aktor, który się poddał, ale jako artysta, który pozostawił po sobie pytania ważniejsze niż jego rola. Jego życie i śmierć są mitem, który zmienił sposób, w jaki postrzegamy Bollywood i jego mroczne kulisy. A teraz pytanie do was, widzów i słuchaczy, jak wy oceniacie tę historię? Czy uważacie, że Rajput padł ofiarą nepotyzmu i systemu, czy raczej własnych zmagań wewnętrznych? A może jedno i drugie jest nierozłączne? Podzielcie się swoimi opiniami, bo to właśnie głos publiczności ma moc zmieniać przyszłość kina. Istnieją historie, które nigdy nie zostały opowiedziane. Ale teraz je znasz. Historia Sushanta Singha Rajputa jest jedną z nich, piękna i bolesna zarazem. To opowieść o chłopcu z Patny, który rzucił bezpieczną przyszłość, aby marzyć o gwiazdach. To opowieść o aktorze, który dzięki własnemu uporowi i talentowi wdarł się do świata, gdzie większość drzwi była zamknięta. I wreszcie to opowieść o człowieku, który odszedł zbyt wcześnie, zostawiając po sobie echo pytań i niewysłowiony żal. Dziś, kiedy wspominamy jego rolę od radosnego Ishana w Kai Po Che po charyzmatycznego Dhoniego w M S Dhoni The Untold Story, czujemy, że Rajput nie był tylko aktorem. Był symbolem marzeń, które mogą się spełnić. Każdy jego uśmiech na ekranie przypominał, że outsider również może stać się ikoną. Jeśli tylko nie boi się ryzykować. I choć świat odebrał mu szansę na dalszą drogę, jego dziedzictwo pozostało żywe w sercach widzów. Śmierć Sushanta była końcem jednego życia, ale zarazem początkiem dyskusji, które zmieniły Indie. To on sprawił, że głośno zaczęto mówić o zdrowiu psychicznym, że młodzi ludzie poczuli, iż ich głosy mają znaczenie. To on uświadomił, że nepotyzm i zakulisowe gry mogą niszczyć talenty, ale jednocześnie jego własna historia pokazuje, że siła jednostki potrafi rozświetlić nawet najciemniejszy system. Kiedy patrzymy na jego fotografię, na te błyszczące oczy, pełne pasji, trudno uwierzyć, że ich blask zgasł tak nagle. A jednak pozostaje wrażenie, że Sushant wciąż żyje w filmach, które nagrał, w marzeniach, które zaszczepił w milionach ludzi. I w pytaniach, które pozostawił bez odpowiedzi. To echo nie jest krzykiem rozpaczy, lecz delikatnym szeptem nostalgii, przypomnieniem, że każdy z nas nosi w sobie marzenia, a one zasługują na szacunek. Rajput nie był doskonały, miał swoje słabości, ale właśnie dlatego był prawdziwy. I choć jego historia zakończyła się tragicznie, jego dziedzictwo trwa nadal jako ostrzeżenie, jako inspiracja i jako wieczny symbol outsidera, który odważył się marzyć. Bo są gwiazdy, które gasną, ale ich światło jeszcze długo rozświetla niebo. Sushant Singh Rajput był właśnie jedną z takich gwiazd.